W dzisiejszym odcinku co pięć minut będę kręcił kołem fortuny, na którym znajdują się różne utrudnienia. Moje zadanie jest to oczywiście wygrać grę, ale koło wcale nie będzie mi w tym pomagać. Zostawcie łapę w górę po więcej Fortnite'a, subskrybujcie kanał, no i oczywiście zapraszam was jeszcze na mój drugi kanał, Zakrzak Vlog. Ale widzowie, zanim przejdziemy dalej, chciałbym przedstawić wam mapę Travel Tycoon od banku Pekao S A. Gra rozpoczyna się na lotnisku. Naszym zadaniem jest odebranie biletu na samolot oraz zakupienie ubezpieczenia podróżnego. Wybierzcie jedną z dostępnych destynacji, Włochy lub Japonię. Jak wiecie, ja ostatnio osobiście byłem w Japonii, więc dzisiaj wybrałem Japonię. Dolećcie do swojego kraju samolotem, a następnie rozwijajcie miasto w kraju, który wybraliście. Ja wybrałem Japonię. Do zbudowania będę miał bank, port rybacki oraz restaurację sushi. Jak wiecie, japońską walutą są jeny. Jeny na mapie możemy zdobyć w bankomatach, wymieniając je za złoto. Na samym starcie warto jest założyć konto w P K O, otrzymacie za to pięć tysięcy kasy. Na mapie znajdziecie również kolekcjonerskie karty bankowe. Będziecie mogli je zmieniać w interfejsie po odnalezieniu. Zbudujcie jak najszybciej swoją wyspę, rozbudujcie wybrane państwo, a już niedługo mapę czeka wielka aktualizacja, w której wybrać będziecie mogli między innymi Polskę oraz Stany Zjednoczone. Dodana zostanie kopalnia złota, a z tych peronów pociągowych będziecie mogli dostać się do innych krajów. Aktualnie mapę możecie grać solo, ale po aktualizacji zbierzcie ekipę, ponieważ będziecie mogli zagrać w cztery osoby. Rozbudujcie swoje mini państwo z bankiem P K O już teraz. Na ekranie widzicie kod do mapy. Dobrej zabawy. Siemano wszystkim, witam widzowie w odcinku, w którym koło fortuny będzie decydowało o mojej grze. Myślę, że nie ma co przedłużać na sam start. Wylosuję pierwsze utrudnienie, następnie co kolejne pięć minut będziemy dodawali kolejne utrudnienie. Masło maślane, ale lecimy. Więc uwaga, pierwsze utrudnienie, bądź też, nie wiem, pomoc, albo po prostu zmiana w moim meczu, będzie to to, że dzisiaj nie mogę używać medalionów. Więc widzowie, w tym momencie odpalam pięciominutowy timer. Jak widzicie, już się tutaj pode mną pokazał. No i rzecz jasna, medalion możemy mieć z kogo? No z Megazorda. Powiem tak, medale są ogółem w porządku, ale jak już nie mogę, no to nie mogę. To już jest pierwszy ban. Muszę wykorzystać dobrze te cztery minuty. Okej, ja spadam na miejscówkę ze skrzynkami O X R. Ogółem widzowie, póki mogę otwierać skrzynki, to warto <laughs> jest je, że tak powiem, otwierać, ponieważ różnie potem może być. Ty, ale na tej miejscówce było więcej skrzynek. Nie wiem, co tu się do końca stało, ale dobra, podnieśmy tą flagę, mniejsza z tym. Cel jest oczywiście jeden, widzowie, wygrać grę, ale czy ja to wygram? No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Swoją drogą, piszcie kolejne pomysły na odcinki w komentarzu, najbardziej lajkowane będę nagrywał. Mogą być też to różne gry, no po prostu piszcie wszystko, co wam przyjdzie do głowy. Okej, flaga już praktycznie podniesiona. Ej, chyba Epic zmienił trochę długość podnoszenia flagi, bo ona się na pewno tak szybko nie podnosiła. Co my tu mamy? No, jakieś tam itemy, pompa jest, dobra, jest pompa, gitara. Ja wam powiem tak, widzowie, jak na razie mm, chyba skupię się na dojeżdżaniu ludzi, wiecie? Chyba jednak skupię się na dojeżdżaniu. Mam jeszcze trzy i pół minuty spokoju, mogę edytować, mogę wszystko budować, mogę używać każdego materiału. No naprawdę, jak na razie jestem wolnym człowiekiem. Po prostu jestem wolnym człowiekiem, to się za chwilę zmieni. Pozbieram jeszcze tylko trochę matca, bo mam go mega mało.
Ale dobra, w sumie mniejsza w tematy i tak pewnie zaraz zostaną zbanowane. Jump pad i let's go. Na pewno ktoś jest na tej miejscówce, to jest sto procent. Tak, widać budowlę, były tutaj chłopy. Były i pytanie, czy jeszcze są. Tego nie wiem, ale za chwilę mam nadzieję się dowiem. Ty, no nie widzę nikogo, ale powinien ktoś być. W sensie widzę, że nie jest zneutralizowane to zagrożenie. Mityka jeszcze nikt nie bierze. W ogóle ja sobie tą pompę muszę jedną wywalić. Robal, potki. Człowieku, gdzie są ludzie? Ty, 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 jakiś strzał poleciał, ale co? I dobra, na tej lokacji dzieje się coś dziwnego. Nie widzę, żeby ktokolwiek tu był, więc no lecę dalej. Tu jest rozłożony jump pad, więc być może ktoś uciekł. Słuchajcie, no medalionu i tak z bossa zabrać nie mogę, więc w sumie to <laughs> nie ma nawet co o tym myśleć. Dojazd, dojazd, tylko dojazd mnie interesuje. dwie minuty dwadzieścia jeszcze mam wolności. Za chwilę wleci kolejne utrudnienie. Ej, nawalają się tu jakieś chłop, ta na stacji są. Dobra, widzowie, ląduje, siema. Siema mordeczko, dostał stówę. Biało. Ej, ja mam dalej problem z przeładowywaniem. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy macie to samo, że nie możecie broni przeładować. Mi ta opcja w ogóle z ustawień zniknęła chyba. Ty, powinien być w środku. Siema mordo, dostał biało. Gość się zabudował i ja w niego po prostu wjeżdżam. Dobra, leży. Oxy R P. Pozdro byku. Widzowie, żeby przeładować broń, muszę całe ammo wystrzelać. Co to to było? Tu jakiś robal? Nie, nie wiem co to było, ale ktoś lata w powietrzu. Minuta dwadzieścia do kolejnego zakręcenia kołem, a tu ktoś był. Tu ktoś jest, nawet bym powiedział. Ty, on się nawala z robalami, czy on nawala do, do kogoś? sześćdziesiąt? Dobra, let's go, idę tam. No, ten gościu ewidentnie, nie wiem w sumie co on robi. Ty, byczku, ja tu jestem u góry. Zabudował się, lecę mu na banie. Dobra, podmieniam widzowie typa. Ły, ty, co jest? Ej, chłop co, co wyszedł, nie? Pozdro. Widzowie, bomba czterdzieści pięć. Fajnie, że mam nieprzeładowaną pompę, może ją przeładuję. Jest na H G, bardzo wysoko na H G. O stary. Czy on jest tu? Wbijam mu do boksa. Siema mordo. Leżysz, elo byczku. dwadzieścia siedem sekund przed losowaniem. Kolejny typ. Słuchajcie, trzydzieści dostał, no ale to jest za mało. Dobra, widzowie, ja tu muszę losować, nie? A jest kolejny gościu. X D. Ty, byczku, byczku, dostał sto pięć. No nie wiem, to było słabe. <laughs> To ogółem było... To nie był najlepszy plan. Tak bym to powiedział, widzowie. osiem sekund, wchodzę pod dach, odpalam telefon, losujemy. Wiecie, żeby nie było, że to jakaś ustawka, klikamy, medaliony były pokazane, lecimy z kolejnym. No pytanie z czym? Z utrudnieniem? Nic na razie nie widać. Podłoga. Ban na podłogę. Dobra, widzowie, ustawienia. I teraz gdzie ja mam, chłopie, podłogę? Walka, budowanie, podłoga, usuń, zastosuj. No i podłogi już sobie nie zbuduję w tej grze niestety. Proszę państwa, odpalamy kolejny timer, let's go, pięć minut i cisnę, cisnę z tematem. No tak naprawdę co każde pięć minut będzie jeszcze trudniej. Aha, ja chciałem już podłogę zbudować jakby coś. Dobra, ale mamy daszek, widzowie, mamy daszek. Daszek to jest taka ulepszona podłoga, więc powiem wam tak, nie ma bólu. Nie ma bólu, daszek zamiast podłogi mogę używać, więc jest spoko. Gorzej jak jeszcze mi daszek zbanuje. Jest kapsuła A, chętnie ją sobie zgarnę.
Po kartę, czy po coś tam. Zawsze widzowie się przyda. W sumie nie pamiętam, co ta karta dawała. Co ona daje? Zmniejszone zużycie energii. Dobra, no zawsze coś tam daje. Weźmy na pewno pistolet zamiast młota. No i może polecę na bunkier. Jako że wbiłem rangę A, to let's go. Powiem wam jedno, na kole ogółem jest ban na egzotyki, więc jeżeli ja zabiorę bunkier i egzotyka, a potem zostanie on mi zbanowany, no to lekko się wkurzę, bo będzie to trochę bez sens. Ale jak na razie nie mam na to bana, więc y, powiedziałbym chill. Ty, ktoś się strze... Ej, co ja dostałem? Yy, spokojnie, spokojnie, na razie to ja dostałem hita. Byczku, weź, weź, weź tam, weź tam, weź tam, nie podskakuj. To A W P? Nie no, jaka A W P? Zielon... Nie ma zielonej A W P. Ten gościu tam jest, no tyle wiem, prawda? Tyle wiem, że on tam jest. I pytanie, bunkier czy chłop? Wiecie co, ja idę chyba go dojechać, bo trochę mnie wkurzył. Teraz wkurzył mnie jeszcze bardziej. Podłogi nie mam, podłogi nie mam, muszę o tym pamiętać. Bez kitu ja już chciałem budować podłogę, nie? Jak, <laughs> jak, jak dostałem tego hita. Dobra, na spokojnie, podchodzę, no niestety bez podłogi, bo nie mogę jej używać. Cyk. Gdzie jest ten typ? Ej, ten gościu ucieka, dostał bardzo białą ma... O, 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 dobra, dobra, on, to, to jest, to, to chyba jednak inny, a mnie podchodzi właśnie na blisko, no widzowie, mega, mega, tak wam powiem, mega. Eee, box, o stary, jest źle, no jest źle, powiem wam tylko tyle, jest źle, bez tej podłogi gra się bardzo źle. Chłopie, chodź walczyć, a nie siedzisz na górze, no co ty robisz w ogóle, ziomek? Dobra, robię tak, cyk, edit. Cyk, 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 sześćdziesiąt dwa, nie mogę budować podłogi. Ale to miesza w bani, że nie mogę budować podłogi. Ej, totalnie, totalnie mi to miesza w głowie. Jest tu? Klejam się w niego, nie trafiłem, zero ma. O, leży, jasny gwint, masakra widzowie, masakra, szczerze masakra. Dwie minuty jeszcze mam wolności. Czy wolności, no, dwie minuty do kolejnego koła fortuny. Weźmy te splesze sobie, rzućmy, raz, dwa. Ej, ja się czuję, jak miałbym bana na przeładowywanie. No muszę całe ammo wywalić, żeby przeładować. To jest lekko wkurzające, ale tu jest chłop pode mną. I co on robi? Chciała byczku? Nie dostał. Chciała byczku? dwadzieścia dwa. Dobra, dostał bombę, let's go. No, chyba będzie leżał, zero, mamy to. Miałeś leczenie? Nie miałeś leczenia, ja nie mam żadnych potek w ekwipunku. To mi się trochę nie podoba, widzowie, to mi się trochę nie podoba, że nie mam potek. Nie podoba mi się też to, że za dwie minuty kolejne utrudnienie, ale podoba mi się to, że jedenaście osób do końca meczu, a mój bunkier dalej nie jest zabrany, no idealnie.
Few minutes later.
Aha, idealnie w tym momencie ktoś otworzył bunkier, nie wiem, czy to widzicie, ale ja wiem na pewno tyle, że tego gościa to ja bym chciał poskładać. Czekajcie, on dopiero tam wbił. No muszę go podejść na cichacza, nie? W sensie wiem, że na razie nie idę na cichacza, tylko głośno. Dobra, no i co jest grane? Gdzie on niby jest? On jest gdzieś tu obok. Ty, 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 ryba, ryba. On będzie brał broń? No, czekaj, czekaj, czekaj. Jak będzie odbierał egzotyka, to ja go... Ej, on... On wie, że ja tu... Łe, kolejny! O, o, stary, ale lipa. Ale on wiedział, że ja tu jestem. Wy to czaicie, czy on mnie usłyszał? No to nieźle na cichacza podbiłem. Tak na cichacza, że to w ogóle nie było na cichacza, ale zabierzmy te itemy. Pompę chciałem <laughs> zabrać, nie, nie mgłę, dawaj mi lepszą pompę. dwadzieścia dwie sekundy, tu jest... Wezmę ten egzotyk, on jest akurat całkiem niezły. Beczki też bym chciał sobie zbić. No i widzowie, losujemy kolejne. No myślę, że nie ma co dłużej czekać. Ja jeszcze tutaj się zabuduję. jedenaście sekund, odpalam koło, jest w sumie odpalone. Uwaga, klikam i to będzie Utrudnieniem numer trzy, a będzie to, widzowie, metal. Wywalę cały metal. Znaczy nie mogę budować metalem, więc wywalę cały metal. To w ogóle dziwnie zabrzmiało, tak kwadratowo to wszystko powiedziałem. Okej, to jest ban, który powiedziałbym jest nawet znośny. Okej, widzowie, timer powrócił. Wraz z timerem e, wraca mój dojazd, bo nie mogę metalu, znowu muszę go wyrzucić. No będę musiał tego bardzo mocno pilnować. Słuchajcie, chłop jest gdzieś tutaj. Ta, no gdzieś tutaj jest, ale nie wiem dokładnie gdzie. Na pewno nie mam też full H P, więc może te beczki ubiję do końca. Jest jeszcze jedna opcja, zabrać tego jump pada i po prostu wylecieć na, na H G, tylko ja widzę, że... Ty, ty, cicho, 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 cicho. On może nie wiedzieć? On nie wie? Siamordo dostał mocną bombę, no chłopiec w lekkim szoku, prawdopodobnie. Łatwo, leży, let's go. siedem osób do końca meczu. Na pewno tu gdzieś są jeszcze ludzie, bardzo blisko mnie nawet bym powiedział. A, chłopie, oni tutaj nawalają się z tego z minigana, na ostro widzę. Ja podchodzę, ja podchodzę, widzowie, ja podchodzę, tylko nie mogę przeładować tej broni, to mi się nie podoba. Ty, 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 czekaj, czekaj, czekaj. sto, sto pięćdziesiąt. Ten karabin jest szalony ogółem, ten karabin to jest szaleństwo, że takie coś w ogóle jest w grze o takim damage'u. Tak, klepię go tam, nie dostał, szkoda. Klepię dalej, nie wiem, czy to struktury zadaje więcej, ale chyba nie. Byku, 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 dziewięćdziesiąt... Podłogi nie mogę budować. <laughs> Chyba widzieliście, jak się zlagowałem. Dobra, cały metal wywalam. No mam nadzieję, że nie troluję, że przestrzegam tutaj tych wszystkich zasad. Eee, okej. Ty, a ty gościu co? Ten gościu ma chyba bana, widzowie, na internet, bo wygląda, jakby miał z tysiąc pingu. Taki, taki delay miał w tym budowaniu, więc nara. Trzy minuty do kolejnego losowania. Ej, czy to dobrze, czy to źle? Czekajcie, muszę ammo wystrzelić, żeby mi się przeładowało. No tak średnio, tak średnio, tak średnio, bo już jest trudno. Podłogi nie mam, metalu nie mam, wywalam oczywiście ten metal, obym niczego nim później nie zbudował. Jak widzicie, na górze jest medalion, dojeżdżam go. Tylko czy ja w ogóle zdążę dojechać ten medalion przed tym, jak e, będę musiał losować? No nie wiem, weźmy jump pada, podlecę tam blisko. Tu jest w ogóle kolejny jump pad. Czy on, on tam stoi? Co on robi? Ja nie wiem, co ten chłop robi, ale jak on dalej to będzie robił. E, szkoda, że jeszcze nie wylądowałem. Czekaj, czekaj, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt osiem, sto dziesięć. Ten karabin jest przepotężny, no, no, no przepotężny, no myślę, że każdy to przyzna, no to jest klasa. Wychyl, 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 wychyl i dostajesz. Nie dostajesz, nie mam podłóg, spokojnie. Dobra, na luzie, na luzie, daszek zamiast podłogi, dobra, powiedzmy, że tak, tak. Idę, zabudowuję, nie no, ja przecież zaraz zginę, jak to tak dalej pójdzie. Dobra, widzowie, coś takiego, teraz go przysprejuję, o, ty, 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 ty. No nie, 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 tak być nie może. I czy on wyleciał, czy mi się... trzydzieści trzy, sto cztery dostał, bardzo bity, on ma... Dobra, leży, let's go. Błąd, błąd z tym, że y, poleciał moim zdaniem, bo miał fajną pozycję tutaj do rozwalenia mnie.
Jak widzicie, gość wyrzucił z siebie medalion. Ja tego medalionu nie podniosę, bo mam bana na medaliony. Jak już dobrze wiecie, nie mogę ich dzisiaj używać na samym początku. Losowałem sobie takie mega utrudnienie, kozackie. Szkoda, bo to jest medal, skok daje. Co my tu jeszcze mamy? No nic ciekawego. Apteczki kolejne. A jak stąd zejść? Eee, czekaj, bo nie mam podłóg, prawda? <laughs> Nie mam podłóg. Dobra, na bezpiecznie, na bezpiecznie, widzowie. Jeżeli można to nazwać bezpiecznym, no to, to robię właśnie coś bardzo bezpiecznego. Dobra, cyk, daszek, chill. Udało się. Cztery osoby do końca meczu. I trzy skrzynki przede mną. Jakaś duża potka? Jakaś duża potka? Niestety nie tym razem. Dobra, zanim będę musiał losować kołem, to fajnie byłoby znaleźć właśnie leczenie i jakieś miejsce, żeby się chociaż jakkolwiek schować, żeby oczywiście w trakcie losowania mnie ktoś nie dojechał. Czyli niby mamy cztery osoby, nie za dużo, ale już nieraz podczas takich odcinków ginąłem, jak kręciłem kołem, więc y, wiecie jak to jest. Chwila nieuwagi i po prostu giniesz. Dobra, widzowie, czas minął, losuję. E, czy to jest bezpieczne miejsce? Ta, na pewno, na pewno, na pewno. To jest w ogóle już czwarte losowanie w tym odcinku, więc co da, okaże się już za moment. Budowanie... Nie, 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 nie. Edytowanie. O człowieku. Dobra. Idę w ustawienia, muszę wyłączyć edytowanie. Nie mogę edytować. Gdzie jest w ogóle edytowanie? Właśnie, to jest dobre pytanie. Gdzie jest edytowanie, człowieku?
Few minutes later.
Dobra, edycja elementu budowli. Wywalam G, żebym oczywiście czegoś nie, nie zedytował. Aha, nie mogę tego daszka teraz zedytować. <laughs> No to muszę go rozwalić. Powiem tak, dzisiaj koło uderzyło mi najbardziej w budowanie. Oczywiście znowu odpalam timer, żeby nie było. Let's go, pięć minut kolejne mija. Nie mogę budować podłóg, nie mogę edytować. No, dosłownie połowa mojego budowania jest... Ty chłop, cicho, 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 on nie wie, on nie wie, on jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie, że zaraz ginie. Sia, mordeczko! Nie, chłopie, ty w ogóle, on był jakiś zielony, ale to dobrze, to dobrze, widzowie, bardzo dobrze. Bo gdybym trafił na przykład takiego chłopa jak tego, co się z nim wcześniej buildfightowałem, nie pamiętam już, który to był kill, to mogę mieć duże tarapaty. A czemu tu się nie da budować, co jest? Z tego, co widzę, mamy kolejnego chłopa na górce. Jakby tak za chwilę wychylił głowę, no niestety nie dostał. Teraz już na pewno nie wychyli, mniejsza z tym. Ej, czy to jest ziomek? Dobra, ja już nie widzę na taką odległość. A, ta, on leci, widzowie, leci, leci, leci w powietrzu. trzydzieści dwa dostał, trzydzieści siedem dostał, biało ma. Lecę w niego, lecę, lecę, no to musi być kill. Ej, kapsuła za S plusa, nie pogardzę. Fajna, ty, pompę mityczną dostałem, która one-hituje. Nieźle. Dobra, człowieku, nie, no ja nie mogę zginąć. Jak ja mam takie bronie i S plusa, nie ma takiej opcji. Chłop jest gdzieś tutaj, uwaga! Yo! Miki, widzowie, trzy minuty, czy zdążę to skończyć przed kolejnym losowaniem? O, jest, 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 buduje się tam. Po co on otwiera ten złoty kokon? Po co ci to? Dobra, widzowie, on też ma zona, więc ja po prostu do niego podejdę. Nogę połamałem, ale podejdę do niego. No szczerze, to on wygląda na takiego, którego powinienem na luzie poskładać, bo tak trochę dziwnie gra, ale pozory lubią mylić. Dobra, idę do góry. Stary, że <laughs> ja się tu nie wyłożył. Co jest? Aha, nie mogę edytować przecież. Widzowie, on nie ma zona. Ty, stary, musisz wyjść. Jego tu nie ma? Nie no, jest! Ziomek! Ziomek, co ty robisz? Ej, chłopie, ty, ty zaraz od zona zginiesz. Leczy się? Nie no, przecież nie miał żadnych szans, widzowie, nie miał żadnych szans. Zapraszam was na kolejne odcinki z Fortnite'a. Zapraszam, wbijajcie.